Radosław Salamon, Stowarzyszenie Sympatyków Piłki Ręcznej Zagłębie Handball. Panie prezesie, dzisiaj ciężki mecz za nami, jeden chyba i drugi, ale skupmy się na meczu mężczyzn. Czy z tego wyniku powinniśmy się cieszyć? Jak pan to ocenia z przebiegu gry?
Przed meczem to chciałbym zwycięstwa, no nie? Ale biorąc pod uwagę przebieg dzisiejszego spotkania, to należy się cieszyć z tego jednego punktu, bo powiem szczerze, że chyba większość kibiców zwątpiła, jak Azoty rzuciły z rzutu karnego na +3 pod sam koniec meczu, to chyba niewielu kibiców wierzyło, że jeszcze będziemy w stanie wyciągnąć remis.
Panie prezesie, chyba dzisiaj do zwycięstwa tak naprawdę zabrakło dobrej gry w tych ostatnich 10 minutach pierwszej połowy. Tak naprawdę niewiele, no bo to 1/6 meczu, ale no myślę, że to chyba był moment decydujący.
Zgadzam się z panem, o ile mnie pamięć nie myli, bo rozmawiamy na gorąco po meczu, to graliśmy w przewadze i przegraliśmy chyba 0-5, chyba straciliśmy 5 bramek. I to był taki moment, który zamiast my wykorzystać na swoją korzyść i powiększyć przewagę co najmniej do 5 bramek, to niestety, ale skończyliśmy pierwszą połowę przegrywając ją.
Po tych ostatnich spotkaniach, szczególnie po tej porażce we Wrocławiu, widać, że dzisiaj zespół podszedł do tego spotkania bardzo zmobilizowany i chyba nikt nie może odmówić zespołowi walki i pozostawienia serca na boisku.
Zdecydowanie tak. Dzisiaj oglądaliśmy drużynę walczącą przez 60 minut, pomimo błędów, które popełniliśmy i w pierwszej połowie, i w drugiej połowie, to jednak miło patrzeć na zespół, który walczy.